Witam w prezentacji i montażu 37 numeru Poloneza 1500 od Deagostini. Numer ten zapakowany jest w folię. W numerze otrzymujemy mocowanie drążka reakcyjnego, płytkę prawego oświetlenia LEDowego, osłonę miski olejowej z mocowaniem, drążek reakcyjny, poduszki drążka reakcyjnego i śrubki montażowe.
W tym numerze został zamontowany drugi drążek reakcyjny, druga płytka ze światłami na przednim pasie i otrzymaliśmy element mocowania miski olejowej. Po montażu części z 37 numerów mamy zmontowane pokrywę komory silnika z komorą silnika i elementami, przedni pas ze światłami, przednią część z grillem, przedni zderzak, halogeny i kierunkowskazy, silnik, 4 koła z 4 kołpakami, płytę podłogową z przednim zawieszeniem, chłodnicę z wentylatorem, akumulator, zbiornik płynu chłodzącego, część wału napędowego i mocowanie miski olejowej. Numer ten jest w kolorze czerwonym. W tym numerze irańska strzała, czyli o Paykanie. Po drugiej stronie mamy logo kolekcji, informację o wydawcy i zdjęcie modelu.
Irańska strzała. W szerokiej, na kilka kilometrów dolinie nie było widać nic oprócz tumanów kurzu. Nie było wiadomo, kto lub co wzniosło tę zasłonę. Ściany doliny tworzyły strome skały porośnięte rachityczną trawą i karłowatymi krzewami. Flora przystosowała się do suchego klimatu kraju, gdzie przez większość roku panowały wysokie temperatury i świeciło mordercze słońce. Dolina mogła sprawiać wrażenie martwej, lecz taka nie była. Na jednym z kamieni przyczupnęła jaszczurka, która wydawała się obserwować zbliżającą się chmurę kurzu. Tuman kurzu bezgłośnie brał we władanie całą dolinę. Minęło kilka minut i dał się słyszeć dźwięk, coś jakby odległy ryk silnika. Minęła jeszcze chwila i okazało się, że wrażenie nie było mylne. Szutrową drogą pędził wóz, który wzbijał ogromną chmurę piasku i kurzu. Bita droga była pełna zakrętów, łagodnie płynęła przez wysuszoną dolinę, niczym niedbale rzucona wstążka. Kierowca płynnie pokonywał zakręty, a tyłem auta nieco zarzucało, co świadczyło o tym, że pojazd ma naturalną tendencję do nadsterowności. Zdjęcie i informacje, że Paykan w wersji Deluxe od standardowej odmiany pojazd odróżniał m.in. metalowy grill z pionowym podziałem na środku. Auto cechowała zachowawcza stylistyka z przełomu lat 60. i 70. Dla Irlandczyków model Paykan miał podobne znaczenie jak duży Fiat dla Polaków. Oba licencyjne samochody trafiły do produkcji w tym samym czasie i miały zbliżone parametry. Mamy zdjęcie i informację, że w 2007 roku Paykana zastąpił Samband, produkowany na płycie podłogowej Peugeota 405, lecz z nadwoziem zaprojektowanym od podstaw. Dla Europejczyków ten model należy do najbardziej egzotycznych, które do tej pory wytwarzano w XXI wieku. Pojazd produkowano lub składano w Azerbejdżanie, na Białorusi, w Chinach, Iranie, Senegalu, Syrii i Wenezueli.
Mamy zdjęcie i informację, że silnik i zawieszenie Peugeota 504 trafiły do Paykana w 1978 roku. Koncern Rotax przeszedł wtedy przez zarząd francuskiego producenta. Jednocześnie zakończono produkcję Hillmana Huntera oraz silników, które napędzały strzałę z Iranu. Aby utrzymać produkcję w Teheranie, należało montować pod maską wozu nową jednostkę napędową. Zdjęcie i informacje, że do napędu zastosowano silnik F7 opracowany przez irańskich inżynierów lub XU7JP przez L3 pochodzący z koncernu PSA. Pod tym skomplikowanym oznaczeniem kryje się jednostka występująca w wielu francuskich samochodach, m.in. Citroenie Berlingo, Xantii X, Xarze, a także w Peugeotach 306, 405, 406. Historia modelu Paykan. Mimo zakończenia produkcji odmiany sedan w 2005 roku dobiegła kresu dopiero 10 lat później w Iranie, kiedy z taśmy montażowej zjechał ostatni pick-up tej marki. Zdjęcie i informacje, że w 2008 roku na obrzeżach Teheranu spotykały się dwa pokolenia Paykanów. Po prawej stronie egzemplarz produkowany przed 1977 rokiem. Wskazują na to małe tylne światła oraz widoczny po lewej stronie tylnego pasa wlew paliwa. Po lewej stronie auto po modernizacji w 1977 roku. Wóz otrzymał wtedy większe tylne światła oraz plastikową czarną blendę na tylnym pasie. Mamy zdjęcie i informację, że konia z rzędem temu, kto potrafił odróżnić Paykana od pierwowzoru, czyli brytyjskiego Hillmana Huntera. Z zewnątrz auta nie różniło nic oprócz emblematów. W Europie mało kto pamięta dziś taką markę i taki model, podczas gdy w Iranie Paykan stał się autem narodowym. Zdjęcie i informacje, że czterodrzwiowy sedan doskonale nadawał się na taksówkę. Na tylnej kanapie było sporo miejsca, jednak w takim kraju jak Iran komfort jazdy miał drugorzędne znaczenie. Wynikało to z różnic kulturowych, a przede wszystkim majątkowych pomiędzy Europą a Bliskim Wschodem. Bardziej niż wygoda liczył się pojemny bagażnik.
Zdjęcie odmiany pick-up, która należała do niezwykle popularnych w Iranie. Świadczy o tym fakt, że auto produkowano aż o 10 lat dłużej niż wersję sedan do 2015 roku. Auto wciąż znajduje się w użytkowaniu, wykorzystują je głównie drobni przedsiębiorcy. Mamy zdjęcie gdzieś w Teheranie. Egzotyczna sceneria i co najmniej 3 Paykany. Zdjęcie wykonano w 2006 roku, czyli rok po zakończeniu produkcji irańskiej strzały. Jeszcze wiele lat auta tej marki przemierzały irańskie drogi, parły ich nowe modele, np. Peugeot 405. Dane techniczne Paykana. Instrukcja montażu z pokazanymi częściami i ich opisem. Mamy instrukcję montażu, części po montażu i zdjęcie przodu modelu. Na ostatniej stronie mamy informację, co w następnym numerze, czyli części sterowania elektroniką. Dziękuję za obejrzenie tego numeru i zapraszam do obejrzenia innych filmów na moim kanale.